A teraz, proszę Państwa,
Umiarkowanym możemy za chwilę dla Państwa
ostatnia wersja, ostatnia wersja na dziś.
do wygrania, ale
Oto Julo, Bulo, niby królo, pofarbulo.
Nadzór właścicielski nad spółkami węglowymi ma sprawować minister Skarbu Państwa, do tej pory minister gospodarki.
No niestety, farby słabo działają, jak widać.
Takie zmiany zakłada projekt nowelizacji funkcjonowania podmiotów węglowych.
Niby miał być ciemny brąz i choć trzymałem blisko pięćdziesiąt minut, to na mojej brodzie bardzo się słabo to zaznaczyło, jak zresztą widać.
Złożyli posłowie A tymczasem gospodarki Janusz Białacki dzisiaj wieczorem z misją gospodarczą do Indii.
<laughs> Najlepiej ufarbowało się na samym dole, no ale tego nie bardzo mogę pokazywać, bo by mnie tutaj mogły
Wzmocnienie współpracy gospodarki.
Gospodarka zamierza wydobycie węgla opoda przewiduje to
służby YouTube'owe zakwestionować. No więc tak to wygląda. Po pięćdziesięciu minutach widać, że broda moja gruba słabo przyjmuje.
znaczny kopalń.
Im cieńsze włoski, nie cieńsze na dole, najlepiej przyjmują.
Współpracować z ochroną środowiska i przemysłu rolno-spożywczych. Specjalna strefa ekonomiczna na mocy decyzji rządu została powiększona o osiemdziesiąt dwa hektary.
A ja nie chcę farb, tylko szampony koloryzujące.
Powstanie tutaj przeszło tysiąc osiemset nowych miejsc pracy.
No i potem są takie skutki.
Zainwestowanych zostanie sześćset dwadzieścia siedem milionów złotych.
No proszę Państwa, obleci.
Powstać kod Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego.
No, mnie się względnie podoba. Może wyglądam parę lat młodziej.
Warto podkreślić, że dzisiaj
No i może nadaje się na jakiegoś substytuta króla.
tysiąc siedemset hektarów w statusie specjalnej strefy ekonomicznej.
Co Państwo na to?
Przypomnę też, że w sumie w Polsce mamy czternaście specjalnych stref ekonomicznych.
Pożyjemy, zobaczymy, było trzech króli, więc ja mogę się zgłosić na czwartego
Sesja na zakończyła się WIG dwadzieścia stracił procent. Ciekawy tydzień mieliśmy na rynku walut, przede wszystkim utrzymywał się silny kurs dolara wobec euro, mówi Marek Wałek z P M S Brokers.
króla in spe. Amen. Do usłyszenia.
W strefie euro widzimy ewidentnie stagnację, natomiast Stany Zjednoczone są na ścieżce wzrostu.
Kuku. Hello.